Dzień dobry, z tej strony Ewa Argalska, Inspirowane Uczuciami. W dzisiejszym filmie chciałabym pokazać Wam, w jaki sposób robię foamiranowe kwiaty. Przygotujemy sobie wspólnie takie kwiatuszki większe i takie maleństwa, które fajnie wypełniają kompozycję. Przygotowałam sobie tutaj kilka <laughs> potrzebnych i niezbędnych rzeczy. Mam oczywiście pręciki do kwiatów w czterech takich różnych, trzech kolorach, ale różne rodzaje tutaj mam, więc cztery rodzaje. Tu są takie serduszka białe, zwykłe białe, matowe, takie różowe, jaśniutkie, matowe i zielone. Przygotowałam sobie też tusz distress i taką szczoteczkę do tuszowania. Mam też dłutka kulkowe w różnych rozmiarach, pęsetę, taką ostro zakończoną, żeby łatwo mi było zrobić dziurki w tych kwiatkach. Mam czarny tusz permanentny i stemple, którymi będę robiła takie kropeczki wewnątrz tych kwiatków. Mam też drucik do przyciągania pręcików, obok <laughs> rozgrzewa mi się klej na gorąco. No i oczywiście żelazko, bo do formowania kwiatów z foamiranu niezbędne jest żelazko. Więc ja to żelazko sobie już rozgrzeję i ja sobie je ustawiam tak tutaj na, na drugą kropkę. Przygotowałam sobie też płatki wycięte z białego foamiranu. Ja mam je w czterech różnych rozmiarach. Taki duży, mniejszy, średni i taki malutki. I teraz powiem Wam, jak będę budowała te kwiatki, z ilu warstw. Kwiatki te większe będą składały się z trzech warstw. Jednej warstwy takiego, tego największego rozmiaru, dwóch warstw mniejszego i to właściwie tyle, jeżeli chodzi o te duże kwiatki. Natomiast te mniejsze kwiatki są złożone z pojedynczej warstwy Więc tutaj już wybieram sobie tylko te rozmiary, które, które chciałabym mieć, a zrobię sobie tych mniejszych kwiatków trochę więcej, bo takie maluszki zawsze się przydadzą do wypełnienia kompozycji w pracy. Foamiran wycięłam sobie, składając go na cztery warstwy, tak żeby szybciej to troszkę poszło. Dzięki temu też troszkę tego powietrza, które w tym foamiranie jest, to jakby jest to powietrze tak wypchane tak przez maszynkę, więc jest po prostu łatwiej go później formować. Ja może zacznę od tych większych kwiatków. One są troszeczkę bardziej pracochłonne. Pokażę Wam, jak formuję płatki, więc przygotuję sobie właśnie ten jeden duży i dwa takie mniejsze płatki. Potuszuję sobie je tuszem Distress, to jest kolor Pellet Paint i troszkę tego tuszu na środek, tak żeby nadać im koloru. Ja użyłam takiego zielonego tuszu, połączę sobie tutaj pręciki takie zielono-różowe, natomiast spokojnie możecie użyć takiego koloru, jaki Wam odpowiada i wtedy dobrać sobie odpowiedni kolor pręcików, żeby to wszystko fajnie ze sobą współgrało. Jak już mam tutaj te środki potuszowane, to teraz przykładam do żelazka tą częścią zatuszowaną, dosłownie na, na chwilkę. W momencie, gdy zobaczę, że ten foamiran już mi się odkleja od żelazka, to ściągam, składam w ten sposób w taką harmonijkę i mocno wygniatam powietrze z tego foamiranu, ale tylko na końcówce. Tutaj tą część zostawiam taką, jaka jest, więc tutaj mocno, mocno gniotę końcówki. Jak poczuję, że ten foamiran robi się twardy, to znaczy, że już wystarczy. Można rozłożyć taki płatek i teraz palcami delikatnie rozciągam, ale nie końcówkę, tylko tutaj środek. I tak robię z każdym z tych płatków. I później on ma teraz taki niezbyt fajny kształt, więc teraz biorę dłutko kulkowe i jeszcze tym dłutkiem kulkowym poprawiam tutaj ten kształt tego płatka. Czyli na, rozciągam na tej kuleczce. Róbcie to delikatnie, żeby nie przerwać sobie tego foamiranu. No i tak postępuję z tymi dwoma kolejnymi, tylko tu sobie już wezmę troszeczkę mniejsze dłutko, bo im mniejszy płatek, tym wiadomo, musi być mniejsze to dłutko. I tak samo przyłożyłam do żelazka. Czekam, aż ten foamiran tak się od tego żelazka odklei. Składam, zwijam w tą harmonijkę i mocno roluję same końcówki, bez tego środka. Jak już poczuję, że foamiran zrobi się twardy, że wyszło z niego całe powietrze, to wtedy kończę i rozkładam pojedyncze płatki.
I rozciągam później na tej kuleczce. No i tak samo też zrobię z tym trzecim płatkiem. Zawsze stroną zatuszowaną przykładam. Czekam, aż mi się odkleja. Tak widać, że się podnoszą te płatki. Wtedy to znaczy, że ten foamiran już jest wystarczająco dobrze rozgrzany. Zwijam, roluję. No i później formuję na tej kuleczce. I taki zestaw posłuży nam do zrobienia jednego takiego większego kwiatuszka. Takiego. I zaraz pokażę, jak robię te mniejsze. No i tutaj do tych mniejszych już trzeba będzie rozgrzać sobie to żelazko troszeczkę mocniej. Czyli ja je praktycznie maksymalnie rozgrzewam. Stawiam na maksymalną temperaturę. I może tutaj wybiorę sobie płatki takie dwa większe. Wezmę sobie dwa te średnie i dwa takie maluszki. No i teraz stemplami, za pomocą tych stempli kropeczek zrobię sobie tutaj właśnie takie czarne kropki na tych kwiatkach. Robię to tym permanentnym tuszem z tego względu, że chcę, żeby te kropeczki były <laughs> ładne i trwałe. I oprócz tego, że tutaj użyję tego tuszu permanentnego i to jeszcze wykorzystam ten tusz distress. Tu mam troszeczkę taki inny wzór <laughs> z drugiej strony tego bloczku, więc też tym drugim wzorem zrobię sobie odbitki na tych kwiatkach. Dobrze współpracuje ten tusz z foamiranem. Wszystko ładnie tutaj się odbija. Może jeszcze taki większy sobie jeden wezmę i też w tym drugim wzorze odbiję sobie ten środek. O, oczywiście jest to tusz permanentny, więc trzeba szybko, no, najlepiej od razu wytrzeć, żeby nie zostawiał nam śladu na stemplach. Więc to już nie będzie potrzebne. Rozgrzewam już sobie pistolet, bo za chwileczkę to będę wszystko kleić. I teraz jeszcze potuszuję sobie środek tych kwiatków i tak samo wykorzystuję tutaj ten odcień zielonego.
Podoba mi się połączenie zielonych i różowych pręcików, stąd właśnie taka kombinacja kolorystyczna. Ale myślę, że też fajnie tutaj wyglądałoby kolor różowy. Można byłoby też coś zrobić z niebieskim, wtedy dodać niebieskie pręcik, jakiś taki jasny niebieski kolor, błękit. Dobra, tu mam wszystko potuszowane. To już mi nie będzie potrzebne. I teraz będę formowała te pojedyncze płatki. Tutaj już sposób dużo prostszy, bo tylko przykładam do żelazka i czekam, aż ten foamiran się mocno zgrzeje, aż widzicie, te płatki się tak fajnie skurczyły. No i teraz wyszedł mi taki kształt. Fajnie wyglądają tutaj te odbitki tego stempla. Nic nie formuję żadnymi dłutkami kulkowymi, tylko po prostu tak jak zdjęłam z żelazka, tak już mam właściwie gotowy kształt. Widać ładnie, że on się unosi. Trzymam tutaj mocno na środku. I kolejny. I tak samo postępuję z każdym z tych płatków. Trzymam i gotowy. To już jest sposób taki dla, <laughs> dla leniwych, dla tych, którzy nie lubią bolących palców po formowaniu foamiranu, ale też fajnie te płatki wyglądają. Kwiatuszki fajnie wyglądają też na pracach. Można oczywiście też po takim formowaniu wziąć jeszcze dłutko kulkowe <clears throat> i tym dłutkiem kulkowym troszeczkę te płatki porozciągać. Wtedy ten kwiatuszek też będzie miał odrobinkę inny kształt. Też będzie się całkiem inaczej układał. Tutaj żelazko, tak jak mówiłam, rozgrzewamy praktycznie na maksa, dlatego że chcemy szybko zgrzać ten foamiran. Chcemy, żeby szybko uzyskał właśnie taki fajny kształt. Przy niższej temperaturze to, to by się po prostu nie udało. No i został mi ostatni płatek. No i tutaj też sobie jeszcze ten kształt troszeczkę tym dłutkiem kulkowym poprawię. Żelazko nie będzie mi już potrzebne, więc sobie odłożę na bok. Klej już mi się tutaj rozgrzewa. No i teraz pokażę, w jaki sposób będę kleić. Tutaj mam te trzy takie płatki, jeden duży i dwa mniejsze, więc co robię? Wybieram sobie ten, który jest ładniejszy, ten mi się bardziej podoba, ładniej się potuszował, więc on będzie na wierzchu. Odwracam sobie go do góry nogami, trzymając na, na palcu, nakładam sobie odrobinkę kleju i następnie na przemian układam sobie drugi płatek. Sprawdzam z drugiej strony, czy jest ok. Dociskam sobie dłutkiem kulkowym, znowu odwracam I odrobinka kleju. I znowu na przemian układam, odwracam, sprawdzam, czy jest ok. Jest dobrze, fajnie wygląda, więc mogę sobie spokojnie docisnąć. Teraz przygotuję sobie pręciki, a jeszcze w tym kwiatku zrobię sobie dziurkę tutaj na środku. Można to zrobić jakimś szpikulcem, ja to robię taką pensetą, ona ma taki ostry koniec, więc łatwo jest zrobić dziurkę tą pensetą. Przygotuję sobie pręciki. Do tego największego, no powiedzmy, wykorzystam sobie kilka takich różowych, troszkę zielonego, żeby te środki nie były takie nudne. Odrobina białych, może wykorzystam sobie te serduszka. Wyrównuję je. Przytrzymuję sobie tutaj palcami, nakładam drucik przez środek, chwytam tu, no i składam to na pół. I taki ten środek mniej więcej tak on będzie wyglądał. No i teraz tą przygotowaną dziurkę <laughs> trzeba przeciągnąć te pręciki. Odrobinka kleju, którą jakby wkładam pomiędzy tutaj te pręciki u góry, dosłownie troszeczkę, i teraz ściągam je w dół. Mocno dociskam tu palcami. Teraz ten klej fajnie się wewnątrz rozszedł, dzięki czemu, no jak odbetnę końcówkę, to nic tutaj się nie, nie zepsuje. I tak wygląda ten jeden większy kwiatuszek. No i teraz te mniejsze. I tutaj też, też sobie taki pręcikowy miszmasz zrobię. Troszkę różowych, trochę zielonych, trochę tych białych. I w każdy ten płatek właśnie włożę takie pręciki. W te mniejsze troszeczkę mniej, w te większe więcej. Tutaj już dziurki nie robię, ponieważ tym drucikiem sobie tą dziurkę przebiję. Odrobina kleju w środek. No i dociskamy. Rozkładam sobie jeszcze o te Te płatki i tak to wygląda. I tak z każdym kwiatuszkiem. Różowe, zielone i trochę białego. Lubię też mieszać rodzaje pręcików, tak jak widzicie, mam tutaj takie zwykłe matowe i właśnie takie serduszka. Też to zawsze fajnie właśnie w kwiatkach wygląda. Są takie troszeczkę pomieszane. Nie zawsze to oczywiście pasuje, ale tam gdzie pasuje, to, to jak najbardziej. Do foamiranowych kwiatków to zawsze fajnie wygląda. No chyba że robimy bardzo eleganckie do jakiejś pracy komunijnej, no to wiadomo, wtedy już chcemy zachować taką klasykę i przynajmniej ja tak zawsze robię. Ok, i kolejny gotowy. I tutaj słuchajcie, cały efekt właśnie robią te, te fajne stemple. Jak widzicie, te kwiatki robi się dosyć szybko. Są proste w zrobieniu, więc dla osób początkujących, które zaczynają się bawić foamiranem, myślę, że to jest fajny, fajny sposób, żeby się nauczyć. No i tak jak powiedziałam, tam gdzie jest większy płatek, tam daję tych pręcików troszeczkę więcej. Tam gdzie mniejszy, daję ich trochę mniej. Też za dużo pręcików w małym kwiatku nie wygląda zbyt fajnie. Dociskam i tutaj jeszcze rozkładam. No i mamy taki kwiatuszek. Fajnie to wygląda. Jeżeli nie macie stempli, bo tutaj też mogą paść takie pytania, co zrobić, jeśli nie mamy stempli, to może już ja pokażę, co można zrobić, jak nie ma stempli. Wystarczy czarny cienkopis. Ja mam tutaj taki czarny cienkopis, taką ma cieniutką końcówkę i można sobie też oczywiście takie kropeczki, słuchajcie, porobić ręcznie, delikatnie. Kilka takich kropek można zrobić. Można oczywiście zrobić też jakieś kreseczki, tak, to też oczywiście w niczym nie, jakby nie, nie przeszkadza, że nie macie tych stempli, tak, więc nawet jakieś takie, o, kreseczki, coś ten mój cienkopis nie chce pisać, muszę sobie sięgnąć po jakiś inny. Ja to mam co prawda szary, ale, ale to też pokażę. O, można też zrobić sobie na przykład takie kreseczki i to też będzie fajnie bardzo wyglądało, tak? Także to jest taka alternatywa, jeśli nie macie e, właśnie stempli kropkowych. Także gdzie niegdzie właśnie zrobić sobie takie kropeczki cienkopisem i później normalnie na żelazku można to, to formować.
Także to taka alternatywa, tak? Dla tych, którzy nie mają stempli. No i teraz zobaczcie, tu mamy już tak naprawdę zestaw zrobiony w niecałe dwadzieścia minut i można go spokojnie wykorzystać na, na karteczce. Kropki wyglądają bardzo fajnie. Tak to wygląda z bliska. Myślę, że tutaj też różowy środek super by wyglądał. Mam nadzieję, że zainspiruję Was tymi kwiatuszkami i że stworzycie też swoje, że jeżeli, jeżeli nie tworzyliście kwiatków z foamiranu, widać, że to naprawdę wcale nie jest takie trudne. Także próbujcie, testujcie i, i chwalcie się swoimi <laughs> pracami. Życzę Wam miłego dnia i serdecznie pozdrawiam. Pa, pa!